Gdzie?
Jest. O, o nie! Trafił mnie! Ja mam jakąś tą! Jakąś trutkę, jakieś coś dziwne.
O kurde.
Nie, ja mam jakąś trutkę na sobie przez tego szkieleta. Ja nie wiem, co ona nawet robi. O, z tej strony Wojplu i dziś zagram sobie w Minecraft z moim kolegą Milerem.
Tak, to ja.
No, no to... No to chyba szuka...
Jakby co, to ja mam takiego pada zepsutego.
No tak, Miller ma takiego pada zepsutego i on mu sam chodzi, na przykład ludzik w tej grze. No, no i jakby co to te skiny to... Um, po prostu... No ja nie mam żadnych tych pieniążków w Minecrafcie i tak dalej, bo gramy na Xboxie.
Ej, wioska!
Gdzie wioska jest?
Wioska!
Tak od razu?
No nie wiem.
Aha. To fajnie.
Idę od razu szukać kowala.
Ja próbuję coś zrobić, widzowie, ale jak to się robi? Nie, nie. O właśnie. Zapomniałem się z wami tak przywitać.
Nie gadaj, że to jest kowal.
Dobra.
Nie gadaj, że tutaj nie ma kowala, no.
No to gramy sobie. Musimy, nie wiem, najpierw coś...
Jaka duża wioska tu jest!
Musimy najpierw zebrać jakieś surowce.
Kowal, kaś ty jesteś? Hmm.
No dobra. No i...
Okej.
Co jeszcze, bo ja nie mogę skakać. Czy ja kucam? Nie. A to było drzewo, dobra.
Okay.
No to nie wiem, ja, ja zbiorę sobie jakieś drewno może, żeby zbudować domek.
Ja poszukam sobie kowala tutaj.
No.
Którego w tej wiosce się na, nie da znaleźć.
Um. No właśnie, zapomniałbym powiedzieć. Ja jestem z tej u góry strony. Ja jestem z u góry z tej strony. Um, a Miller jest na dole.
No. My gramy na tym samym tym telewizorze.
Dobra. No. Na tym samym Xboxie, telewizorze. Dobra. Tutaj jest drewno.
No nie, nie gadaj, że to wioska bez kowala. To wioska bez kowala to nie wioska. To może być kowal.
Dobra.
Albo nie wiem.
No i nie, za, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji. No i napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej Minecrafta. To postaram się e, nagrać.
Dobra.
Mhm. Tylko, że się nie... Tu, tu jest wioska bez kowala, to nie wioska.
No dobra, to ja... To szkoda, że nie ma w ogóle tego kowala, ale... Ja też nie jestem jakimś prograczem w Minecrafta. I w ogóle to wezmę sobie też jakieś tam rzeczy. No dobra, no to musimy zbudować najpierw ten. Swój jakiś domek najlepiej chyba.
No tak, ja zbuduję swój.
To...
Trzeba drewno wykopać pierw i dlaczego on mi sam idzie?
To, to, buduj, to budujemy na spółkę taki dom, czy osobny?
O, możemy osobno.
Dobra. To... Żeby...
Ojej.
O, tu jesteś. To żeby ten...
To jest moje drewno.
Blisko było, to gdzie będziesz tak budował, bo musimy koło siebie.
Pokażę ci zaraz, tylko zniszczę te drewno, które tu jest. Okej, no zostawię to.
O, ja ci co zrobiłem.
Patrz, ja zrobię gdzieś, gdzieś troszkę tutaj, w tą stronę tej dróżki tutaj.
Czekaj, czekaj, bo nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tam, gdzie byłem, tam.
No, dobra, widzę.
Okej, tu. No i tutaj gdzieś, o tutaj gdzieś zrobię. Tu.
Jakby co, no to ten nick to... No, po prostu z Xboxa. Nieważne, nie patrzcie na to. Znaczy, możecie patrzeć, ale nieważne. Um,
Ja już tutaj sobie niszczę ten. Ten.
no dobra, no to gdzie ty to będziesz robił?
No tutaj, mówię, że tutaj.
To jak gdzieś...
Tylko będę musiał tutaj poniszczyć.
To jak gdzieś obok ciebie, gdzie mam zrobić, jak myślisz? Tu? W tą stronę gdzieś? Tu?
No okej.
No to dobra, ja też tutaj trochę może zniszczę.
Okay. Tego dirta i ta noc. I wszystko zaraz. Ja już, ja,
O nie, jeszcze właśnie noc będzie, to chyba trzeba...
ja idę szybko do łóżka. Do widzenia.
Ja chyba też. No ja też lepiej.
Ja idę szybko do swo... Do wiszcze... Żebym wiedział, że to jest... No to jest! No to jest!
Co ty robisz?
Nie mogę tego otworzyć, nie wiem jak... No pomocy, nie umiem tu wejść.
Bo kucasz. To chyba dlatego.
Jest.
To ja muszę też jeszcze iść spać. Na jakiegoś domku
Wieśniak tam nie stoi.
Dobra. No dobra. No to, aha. To niech on sobie idzie stąd. Ja idę spać.
No okej. Okay. To sobie idzie stąd. Ja idę spać.
No i dobra. Ehm, no, zamknął drzwi. U ciebie tam widziałem chyba. Albo nie, to u mnie było, Jezus, ja się mylę.
Gdzie? Jak ja mam tu wyjść?
Zamknął mi drzwi przed nosem, ale dobra.
O.
Ehm, gdzie ten dom robi?
Ja idę tutaj. No co mi tak... A! Szkielety! Nie umiem stąd wyjść!
Co, gdzie?
O pomocy! Gdzie?
Gdzie ty jest?
O.
O nie! Trafił mnie! Ja mam jakąś tą! Jakąś trutkę, jakieś coś dziwne.
O kotek.
Nie, ja mam jakąś trutkę na sobie przez tego szkieleta. Ja nie wiem, co ona nawet robi. A co ten golem?
Nie!
Czemu nam nie pomoże?
Halo, golem. Zaproś tutaj golema.
Jak?
Jakoś nie wiem. Na smycz, a nie, no tak nie mam smyczy.
Dobra, idź tam, idź.
No nie!
Idź. No idź. No gdzie ty? No idzie sobie gdzieś to. Ty tam zginiesz! Nie giń! Aha, bo ty ma... Dobra, mamy odrodzenie na szczęście. Nie no, ja tego golema się nie da.
No co jest? Dlaczego to jest też szkielet? Jestem w opałach.
Uciekaj stamtąd!
No nie! O!
To jest tam, gdzie my chcieliśmy domek sobie zrobić.
Tak!
Fajnie.
Zajęły nas teren.
Nie no, super, ale dobra, gdzie, gdzie, gdzie to jest? Ja ciebie nie widzę. To... Aha, nie, to nie tam.
Co tam robią alpaki i ten handlarz?
Dobra, jak ty tam... Czekaj, gdzie jest twój nick? Po niku.
Widzę ciebie.
Po niku. No to pójdź do mnie. A dobra.
Jesteś za drzewem.
Ty jesteś gdzieś tu, o, dobra.
Elo.
No to ja sobie pozbieram drewno może. A czemu tam te szkielety nie giną?
Nie wiem, no bo jeden jest w wodzie, jeden, po, jeden pod tym, pod drzewem.
Aha. No to nie wiem, co my mamy zrobić.
On gdzieś tutaj jest, ale nie wiem. Pod tym
Dobra, trzeba ich zabić, bo ja nie wiem zaraz.
To jest. Zniknęli.
Ale ja nie pamiętam, gdzie my...
Zniknęli!
No to dobrze. <laughs> To dobrze. Naprawdę. Ale dziwne, nie?
No.
Dobra. Um...
No to zrobię sobie już ten teren na moją działkę.
Aha. Straciłem pierwsze serduszka. Co? Ej, oni tu są!
Gdzie?
Tu! Jestem w opałach też teraz!
Ja mam tyle H P!
No ej! No a tego... Nie no, ja zaraz nie trzymam.
Robię crafting.
Zginę tu! Nie, on tu strzela do mnie!
Dopnie? Co to dopnie?
Do mnie!
Ja słyszałam dopnie.
Wiem, bo ja tak przecież...
To ten golem nawet nie chce nam pomóc. Po co są te golemy?
Nie no. Niszczę mu te drzewo. Ej, mam pomysł, niszczę mu te drzewo.
To zniszczy. Ja muszę sobie zrobić bułkę, żebym się najadł.
Tylko gdzie on... O! No ale... Ej, ale on, on nie jest pod drzewem, a mu się nic nie dzieje. To jest jakiś dziwny szkielet. Gdzie on jest w ogóle?
Szkielet, który nie umie zginąć, bo, bo nie wie co to... No dlaczego ja to wyrzuciłem?
Tak, dobra, biję go jednak.
Muszę coś zjeść, no bo...
No co jest? Co on robi?
No mi nie powiesz, że tutaj nie ma żadnych do jedzenia rzeczy.
Dobra, on ginie, on ginie. On zginie?
On anginie.
Zginie tam?
On anginie.
On tam zginie, czy jak?
Nie wiem.
Dobra, zginął!
Jest! No nie!
A ja zaraz też zginę. Dobra. Um, ja idę budować dom teraz swój.
Idę po marcheweczkę. Ja muszę się najeść.
A ten drugi gdzie był w ogóle? Bo ten drugi gdzie był?
Co? Ten drugi był w wodzie. Ale nie wiem gdzie. Tam blisko mojej działki. Blisko mojej działki wszystko może się stać.
Dobra, ja buduję ten domek może jakoś, tak. On nie będzie duży. On nie będzie duży.
Mój też nie będzie duży, tak?
Tu może tak.
Teraz muszę to poszukać, te miejsce.
Tu by się zmieściło tu wszystko.
Oczywiście muszę zawsze wszystko gubić. O.
I, i gdzie?
Jest!
A za dużo.
No villager, idź stąd!
A bo dobra, niech będzie taki.
Ja mam o wiele gorzej.
Dobra. Przepraszam, ale też mam katar dalej. Już długo mam ten katar, coś chyba.
Ja też mam kot.
Dlatego też, no tak.
No okej, ja już mam marchewkę.
Wiecie, ale dobra.
Ej! Dlaczego ty nie masz jedzenia?
No właśnie.
Zaraz ty zginiesz.
No wiem. Ale ja buduję ten domek ciągle. Ja zbudowałem tak jakby swój teren, gdzie go będę miał.
Ja też tak.
Aha, ja nie, ja nie zbudowałem jakby... Co ja robię? Ja nie zrobiłem tego.
Tak. O, okej, na taką długość.
Przy, całego jakby drewna.
Trzeba to trochę skrócić.
Tylko... Ja już mam, gdzie będę miała jakby ten domek.
Jakoś ja mam trochę trudniej kopać.
Tylko muszę coś zjeść.
Tak jakoś? No okej, niech będzie tak.
Nie ma żadnych skrzynek w tej wiosce chyba.
Ale możesz to stworzyć, ale niestety nie ma tu.
No tak, ale chodzi mi o jedzenie. O, tu coś jest. Dobra, mamy jakiś chleb, ziemniaki w ogóle.
Ja zrobię swoją farmę tych, tych.
Zabieram mu wszystko.
Ja zrobię, ja zrobię swoją farmę marchewek.
Dobra, muszę coś zjeść, sobie tutaj jednego się... Aha, czemu ja kopię?
Ja mam troszkę większy domek niż ty.
Jedne, jeden chlebek. Ciekawe czy...
Ja będę mieć dwupiętrowy.
Ciekawe czy mi ten... Um, coś to uleczy. Ale dobra, no mam za mało tych serduszek, to nic nie dało w ogóle.
Okej.
Dobra, zjem jeszcze jednego ziemniaka.
W ogóle surowy on jest. No ale dał mi jakieś tam serduszko.
To jest surowe.
Czekaj.
Pierw muszę...
Gdzie ty jesteś? O tam.
Drzewo, o! Bej.
Bo ja nie wiem, jak się dostać tam, gdzie my budowaliśmy ten domek. Ciągle. Ja muszę zabrać jakiemuś villagerowi tutaj łóżko. Zaraz.
Ja też. No nie ja!
Albo stworzyć sam, ale...
No to jest!
Raczej ja zabiorę.
O nie, no i wszystko. Dobra.
Dobra. To jest dirt. W ogóle ja nie chcę dirta żadnego. Dobra.
No i to jest teraz trudności. No, tutaj, tak, tak, tak. Ojej, ja. O, błagam. Stój, stój!
Dobra. Bartkowi pad przeszkadza w tym strasznie. No i jakby co u Bartka na kanale Miller, Millera, przepraszam. U Millera na kanale nie będzie tego.
Ten, też Wojplu ma takiego drugiego ko- kolegę, Bartek i mnie pomylił.
Um, no tak, pomyliłem się. Przepraszam, w ogóle chyba wczoraj na filmie też się pomyliłem i tak powiedziałem. Dzisiaj wysłałem ten film, no ale wczoraj go nagrywałem i tak, pomyliłem się.
A ty wyślesz dzisiaj czy jutro ten film?
Przepraszam. Ten, nie wiem, zobaczymy. Ale,
O nie!
ale no, u Millera na kanale tego nie będzie. Dobra.
Okej. Już będę mieć pewnie...
Obaj zbieramy drewno.
Tak. Tak, traf... Jest! Trafiłem. Ja mam tru...
To za niedługo już będziemy chyba kończyli ten film.
Dlaczego? Dopiero to my zaczęliśmy chyba.
Nie no, trzynaście minut już, ale najwyżej zrobimy takie cięcie, zbudujemy domki i... Chcesz tak zrobić?
No okej.
Jak nie zabraknie czasu. Dobra, nie, nie, nie dam rady tego zdobyć.
Okay. No.
Czy masz tu swój domek, a gdzie ja mam? Nie, to jest mój, Jezu.
Jak ja?
Pomyliłem się.
Ja zrobiłem nierówno, ja tego nie cierpię, jak ktoś tak robi.
Czekajcie.
Nawet jak ja tak robię.
Muszę to tak zrobić. Okej. No i dobra.
Tak?
Tutaj damy to może. Ehm, tutaj.
To... Dobra, mamy już jakby drugie piętro domku, można tak powiedzieć. Nie drugie piętro, tylko...
Ale ja mam troszkę większy od ciebie ten domek mój.
No wiem, ale ja nie robię jakiegoś dużego po prostu. Okej. Dobra. No i ten domek nie będzie taki duży, ale no. Poczekajcie chwilkę. Ej, już jesteśmy, no i ten Miller teraz szuka łóżka. No i był mały problem.
Jest.
Musieliśmy od nowa wszystko zrobić, tak niestety, no.
Mhm. Ale zrobiliśmy nasz domek, tylko będę musiał zabrać łóżko.
No tak, ja nie mogę, ja nie mogę teraz spać, bo potwory.
Idź się połóż. Ma... Blisko nie są domy.
No to musimy poczekać chwilę. No jakby co, mamy już zrobione domki tutaj. No za nie...
To było bardzo długie cięcie, chyba godzinne.
Tak, bardzo długie, ale no może nie godzinne, ale trochę musieliśmy ten...
Nie wiem.
Właśnie, najlepiej jakbym poszedł się spać, bo jak teraz zginę, to będzie słabo. Bo znowu od nowa musiało być wszystko. Bo muszę mieć gdzieś odrodzenie, no ale te potwory są ciągle.
Okej.
To zrobimy jeszcze raz cięcie, aż w końcu będę mógł spać. I to już jesteśmy z powrotem. Nawet się nie wyspałem, bo potwory były ciągle, nie mogłem zasnąć.
Przed moimi drzwiami jest pająk.
No i już się zdążył nawet, już się nawet zdążył dzień zrobić.
Pomocy! Mój...
Dobra. No to nie wiem. Musimy coś pos...
No tak, trzeba go uderzyć.
Będziemy musieli w następnych odcinkach coś pozbierać. Ja też będę y, jakieś surowce w sensie. Ja też będę ten... Em, sam grał czasami, a czasami z Millerem. No ale za- zapomniałem, żeby jeszcze tutaj dać drewno, kiedy, gdzie są te drzwi. Dobra. No to...
Gliniarz się sam zamknął.
No to możemy już... Ja już wychodzę z domku mojego.
Ja szukam jakiego, jakiegoś,
Tu są, tu są dwa creepery! Są dwa creepery!
które mogą zniszczyć jeden domek. Twój.
Dobra. Ja mogę też sobie ko- konia oswoić, ale nie. Dobra. Mus-, muszę pozbierać jeszcze trochę drewna.
Muszę iść szybko do swojego domu. A golem. Ale ten golem tutaj nic nie robi. Powinniśmy go zniszczyć za niedługo. Patrzcie na mój domek, a na woli, na Wojplu. Mój jest trochę większy, ale będę jeszcze robił drugie piętro kiedyś.
No. No to za niedługo też już i tak będziemy kończyli ten odcinek. Ale dobra.
Tutaj tak jakoś. Postawię tu. O, o, jest łóżko.
Okej, to um, ja idę. No ja mam... Właśnie ja nie mam crafting table'a tego. To, to musimy...
To musimy tutaj zbudować to.
Crafting table? Co crafting table?
No, kra- no nie wiesz?
Powiedzieć crafting table.
No.
Ale to, to jest crafting table, a nie crafting table.
<laughs> No wiem, dobra, nieważne. Ale no, to muszę go wyjeść po prostu.
Masz jakiś węgiel? Nie.
Nie wiem, no skąd mam mieć.
No tak, nie ma węgla.
Dobra.
Będę musiał spra-
Pyk, pyk.
Będę musiał spalić drzewo.
Dobra.
Jakbyś, jakbyście pytali, dlaczego ja mam łuki, łuki ten, no, no bo zniszczyłem jednego tego.
Musimy...
Yy, szkieleta.
Szkieleta.
No.
Dobra, czekaj, bo ja muszę...
No nie no.
Ja muszę, ja muszę... Um... Co? Czemu? A, dobra.
Trzeba pierw wydobyć kamień, no okej, już idę robić crafting table.
Co mi się tutaj...
Tablet. Crafting tablet.
Tak, crafting tablet, no. Dobra, czekaj. Tu musimy dać crafting table.
Crafting tablet. Tablet.
No i nie możemy nic zrobić. Aha, to fajnie. Nie no, po prostu super. Możemy zrobić drabinki jedynie, ale po co nam? Dobra, to już zaraz będziemy chyba kończyli ten filmik.
No.
Miler tylko zrobi crafting table, no i kończymy już to. Tą rozgrywkę. Pad jest zepsuty.
O!
No, jeszcze musisz to zrobić. Tam, kliknij w T T. Kliknij w...
Table. Ja nie chcę.
O, masz.
Tak! No nie.
Nie, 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 nie.
Zabieraj to!
Co jest?
Ale to muszę postawić tu. Tak. Bo to mi pokazuje, jak ja mam to postawić.
Nie możesz kliknąć w tamten crafting table, co tam masz i wtedy on bo od razu ci się da. Poczekaj, kliknij. Dobra, masz dwa.
Jaki cię ja mam dwa.
Dobra, no to daj to już. Jakby co, to Miler ma takie dziury, żeby na okna, ale to w następnym jakimś odcinku. No, to będzie tyle z tego odcinka. Nie zapomnijcie dać subskrypcji, łapki w górę. To pa pa i cześć.
Tak.